Debils. Debils.
Witam w programie The Voice of Debils. Ja jestem Norbert i witam Was serdecznie w castingu do naszego programu. W dzisiejszym castingu odpadną 4 osoby, a udział weźmie Babibo Giganoob, Old Atronix, czy jakoś tam się to gada, Martyna i Julka, Golikos, Maldok oraz Tosia. A jurorami będą Dogo, Lisoo, Rixus i wasz ulubiony prowadzący, czyli ja. Zapraszam.
Strony ja i mamy tutaj też trzech jurorów, czyli Young, Komuch, czyli Mr. Lisoo oraz Dogo. Będą oceniać oni naszych aktualnych uczestników i
Tak, Rixus się zgubił, nie wiem, gdzie jest, może się znajdzie.
I zacznijmy od pana Gumbola. Przedstaw się najpierw.
Kto ja?
Tak.
A, siema, jestem Gumball.
Okej. Dobra, dawaj!
Mime mamu mu, mime mu yo mamu mu, mime mamu, mime mamu mu. Mime mamu mu, mime mamu, mime mamu mu, mime mamu, mime mamu mu. Mime mamu mu, mime mamu, mime mamu mu, mime mamu, mime mamu mu. Już, koniec.
Fajna, dobre, dobrze zrobiona, nie nudząca, solidne 5 na 10.
A więc witam, jestem Babibo ogólnie i dzisiaj zaprezentuję wam wiersz o Ali. Elo, elo, stary leży na wersalce, stara trze ser sobie tu na tarce, twój stary kręci się jak mebel w pralce, rozjeżdżam se paski, jakbym jechał sobie walcem, się tutaj tańcem, twój stary jest obsrańcem, robię zygnę jak po zażganej klatce, potem palce, cały plan napisałem sobie tu na kartce, twoja stara niesie pierogi se w siatce, elo, elo, 3, 2, 0.
Tym, co się tutaj śmieją.
Ale noob.
AMG, OMG, twoja stara kręci dupą jak napęd DVD. Lubię samotność. Elo, elo, streamek na Facebooku. Twój stary nawala z łuku. Hokus pokus czaruje sobie czary. Twoja stara robi sobie botoksem wary. Elo, elo, freestyle raz, dwa, trzy. Po chwili znikasz ty. Na latawcu! Siemandero! Uuu!
Babibo, ale nikt nie...
Bibou qui danse, son doudou qui danse.
To teraz... O Boże. Bartek, otrzymaj mi piwo.
Dzień dobry. To jest głośno, czekajcie, trochę ściszę. O. Ej. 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 Wpija Goliko, pewnie zapyta się, kto to. Tak, to ten debil z YouTube, tak to on, tak to ja. Tak to on, tak to ja. Tak to on, tak to ja. Siemanko, z tej strony wbija Golikos. Nudzi się na krześle, więc słyszysz to? Tak, słyszysz, chyba jesteś głuchy, ale nie wnikam. Do widzenia, cześć, cześć, pa. Wow. Jaka ocena?
Brawo, brawo.
Jaka ocena?
Czekaj, odciszam komisję. Chwila, odciszam komisję.
<laughs> Co to było?
Dobra.
0 na 10, no.
Ja myślę, że z sentymentu do tej piosenki moja ocena będzie to... Co tu robi Young Komuch, lol? Ale dobra, 10 na 15.
Bez kitu.
Aha.
Nie możesz zrobić normalnej skali.
To 9 na 10.
Jakbyś chciał przeliczenie, to wychodzi około 3,33
Dobra, nikt cię nie pytał, ja co pytał o matmę?
na 10.
<clears throat> 9 na 10. Bardzo mi się podobało.
Gdzie?
Ogółem w mojej opinii tak to wygląda. Piosenka fajna, tylko że się kolego zaśmiał, a to bardzo zepsuło cały taki wygląd tego.
Napisz ocenę na czacie, na ogólnym.
Ale ty jesteś hejter.
I co mi się wyszło. Ale jestem w stanie dać 8 na 10.
Hejter, hejter.
Nie wiem, dlaczego mamy 4 jurorów w ogóle, ale niech będzie.
Dogo, dawaj.
Witam, jako że pojawili się już wszyscy jurorzy, postanowiliśmy trochę zmienić zasady oceniania. Teraz w każdej rundzie będzie losowana jedna osoba, której ocena będzie nieważna, ponieważ chcemy, by było sprawiedliwie do poprzednich rund. A teraz zobaczcie oceny Golikosa. A teraz przerwa na reklamę. Nie no, przecież nie jestem takim Zapraszam na Discord FriendlyCraft, czyli sponsora naszego teleturnieju, który jest najlepszym serwerem Discord w Polsce. Tworzy serwer Minecraft, a coś się szykuje, więc zapraszam. Nie no, nie będę wam tego robił, ale weźcie, dołączcie. Zapraszam na kolejny.
Dobra. Ej, co to jest?
Nie, ja nic nie słyszę.
Co to jest za gówno? Weź to wyłącz. Co to jest?
Lecimy.
Już ten.
Cicho.
Dobra. Zobaczyłem ciebie. Nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła się dziś. Że w sercu mym jest lato. O nie! A w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy zielone, zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.
Myślę, że już ocena będzie gotowa.
Ej, ale to nie!
Co ty chciałeś taką długą
Dobrze.
Nie, finish.
piosenkę śpiewać?
Dodajcie! Robota dodajcie! Nie to.
Nie, kiss.
Ale to był probot.
No dobra, ale dlaczego on tak słabo gra?
Dobrze, myślę, że wszystkim...
Dlaczego on tak słabo gra? To zapraszam na
Dobrze, myślę, że...
Czemu Simu robi w tym momencie start serwera nieoficjalny?
stopkę, bo tam... Ale chodźcie na stop...
Dobrze, ja powiem tak.
Ten probot! Ja śpiewałam, to jest jakieś opóźnienie, weź się ze mną nie kłóć.
Spróbujmy ocenię.
Jak komuch ocenia?
No, bo wy nie umiecie oceniać,
Komu oceni.
Ej, a ja też mogę oceniać, bo miałem oceniać Norbi.
naprawdę. Jak lubię.
Aha, ale skamer.
Ty nie oceniaj Golikos, dobra.
Miałem oceniać Norbi.
Ile osób?
Nastąpiły małe problemy techniczne, ale spokojnie, zaraz wszystkim się zajmę. Poczekajcie chwilę. Dobra, zapraszam do ocen.
Maldoka. Maldok żyje?
Już go odciszam. Witamy cię, panie Maldoku.
Maldoku.
Maldok.
Witam.
Czy ty będziesz się śpiewać Erika?
Dobrze, to się...
To już mogę zacząć?
Tak.
Okej. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo ja idę w słońcu, kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy dumnie utkwione są w dal, piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Zanim ktokolwiek się wypowie, ja mam takie pytanie. Czy ty masz jakikolwiek związek z muzyką, oprócz tego, że jej słuchasz lub czasami śpiewasz?
Dobra, czyli ułatwiłem tego pytania, czy chodzisz, nie wiem, pewnie pytał o coś w stylu, czy chodzisz do jakiejś szkoły muzycznej, jakieś śpiewanie, chodzisz, czy takie inne rzeczy.
Dobra. Norbi, jakbym był jurorem, zwróciłbym szczególną uwagę na to, miłość do ojczyzny, tak? Ten polski trzeba dać 10 na 10.
Że patrząc na to, że jutro jest 11 listopada, ta ocena daję 8 na 10 za to, że patriota i że zaśpiewane było chyba dobrze.
10 na 10. Miłość do ojczyzny.
Chyba dobrze, nie wiem, Olek ocenia, czy dobrze jest zaśpiewane, bo on muzyczną, chodzi do muzycznej szkoły. Tak, to jest idealny juror.
Śpiewać patriotyczną piosenkę niż jakieś głupstwa.
<clears throat> Tak, mądre słowa, ale kto pyta? Dobra.
Jak na No Name mam, nawet nie fałszowałeś. Podobało mi się to.
Dobra, lecimy.
No.
Moja ocena to nawet dałbym, czy
O.
Nie, Rixus.
mi się podobało, nawet 9, czekaj, 9 na 10.
Miłość do ojczyzny.
I co? Chciałam tylko powiedzieć, że dostałem właśnie od wujka banknot z Morawieckim.
A teraz przed wami pierwszy duet w tym teleturnieju. Julka i Martyna. Zapraszam.
Dobrze, co chcecie śpiewać?
Weather, weather. Nie wiem, jak to się mówi, ale trudno. Tak.
Nie mam pojęcia co to, ale usłyszę z chęcią.
Dlaczego speed?
Bez chwila.
Nie umiem w to. Jak zrobić mi speed?
Już?
Mhm.
No. Wyciszamy się.
Dobra.
I am is a man.
I wonder what in my head.
Take the beat, but I said in California, my golden thing, freedom together, it's hot and adventure, heaven is love, with my body, with the highway,
Otóż nie.
Zdawało, czy nie znaliście tekstu?
Ja znałam tekst.
Nie, znamy. My to śpiewamy chyba prawie codziennie, dosłownie w szkole.
No, w ogóle nie
Zdawało ci się? Ponieważ ja specjalnie sobie wyciszyłem na chwilę robota, żeby on mi nie mówił.
Ja też.
Ja nie.
Nie.
Ja ogólnie to ja powiem tak, ja też sobie śpiewałem Probota, że ja miałem ciągle go włączonego, ale strasznie tak, że ledwo go słyszałem. I w sumie to <laughs> ledwo było co słychać od was.
No.
Coś w stylu... Może... Nie wiem, co było w tym śmiesznego, w sensie jakby film rozumiem, że to może być, ale co było w tym takiego charakterystycznego w tej piosence? Czy się znalazła?
Wbija Golikos Better.
1 na 10, nic nie słyszałem.
Nic nie słyszałem, ja tylko słyszałem piosenkę.
Super, fail trochę.
Dobra.
Mi się w miarę podobało. Ty bez hitu.
Tak?
No, ja bym dał 5 na 10.
No dobra.
Ale nie, tak szczerze, nie. Myślę, że zasługują na więcej. Dałbym im szczerze mocne 4.
Dawaj.
No sam refren.
Dobra, dawaj!
Sam refren, sam refren.
Tak, sam refren.
sam refren.
No, 3, 2, 1 i... Aha.
Ale co, no nawet nie znałeś robota.
Ci probot!
Dobra, dobra, na 3, 4.
Dobra.
3, 4. On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu
Czemu masz suchego karalucha? Jestem sucha jak bułka Weź
paryska. Weź go do pyska, bo mi z niego tryska. Jak oceniacie?
Jak oceniacie?
Mi za serce.
Cudownie.
To było bardzo...
10 na 10.
Jak komu piękna odpowiedź.
10 na 10.
Całe serce w to włożyłam.
Jak komu piękna odpowiedź.
Oj, oj, oj.
I tak.
A więc to tyle z dzisiejszego castingu. Dziękujemy za oglądanie, a uczestnikom za udział. Osobami, które przyszły do dalszej części, czyli do finału, są Martyna i Tosia, Golikos oraz Maldok. A teraz zapraszam do podsumowania naszego programu. Ja byłem Norbert, a to było The Voice of Debils.
Debils. Debils.
Can you feel my less? Can you see the dark? Can you fix the broken? Can you feel? Can you feel my heart? Wow.